Hejka, tutaj wszystkim, loguję się na konto. Jak widzicie, mam nadzieję, że kilka osób już będzie na tym live'iku. I przepraszam was, że tak długo nie robiłam też live'ów, ponieważ jakby po pierwsze po prostu nie chciało mi się, a po drugie jakby nie wiem, ale tak średnio. W ogóle chciało mi się też, nie wiem, chciałam... Chciałam się na chwilę odpocząć od YouTube'a, bo jakby mnie to nudziło, ale już teraz nie nudzi. A my się zalogujemy na Nimfę. Kurde, hej, hej, tutaj. Mam nadzieję, że za chwilkę więcej osób wbije. I na dwieście czterdzieści subików będzie losowanko. Oczywiście muszę odświeżyć stronę, tak jak zawsze. Się nie zaloguję, mech. I napiszę w statusie, że nagrywam itp. Dzisiaj się chyba jeszcze nie logowałam na M S P X D, co się dzieje? Yy, nie wiem, więc na po prostu jeszcze tutaj raz. M S P wpiszę. Więc no. <clears throat> Kurde, M S P, dobra, już się zalogowałam. Mm, co to ja gadam? O, teraz? Halo? Dobra, teraz już wszystko się... Dobrze. Przedtem się jakoś dziwnie logowało. Hejka, hejka. Tutaj wszystkim. Yy, nie zmienił się jeszcze ten... Mm, pakiet wytyfy? Się zmienił, bo nie widziałam. Halo, lagi, Jezus, jakie mam lagi. Nie, nie zmienił się X D. Mi się wydawało, że powinno się to zmienić. Jezus, jakie lagi. Wyłączę sobie czat, bo straszne lagi. Chociaż ta animka. Napiszę przy okazji yy, tego. Nie wiem, jakąś, może taką animację wezmę i napiszę po prostu w statusie, że, na, że jest live'ik. Nefroxy. Za cztery. Kurde. Może ktoś wbije. E, tutaj mam jeszcze, miałam kogoś dodać do znajomych. O tutaj tak, e, tak ciasteczko, bo usuwałam tutaj przyjaciół. E, zobaczę, bo tutaj no. E, <laughs> kogo znam tak jakby i po prostu. E, więc no. Hejka, hejka wszystkim, tutaj na sto czterdzieści subków losowanką na coś tam. A na sto pięćdziesiąt na rzecz kolekcji drip lub coś takiego, więc no. Yy, <laughs> szukam. Mm, tutaj nie mam.
Kogo miałam tutaj znajomych? Kurde, czemu tylko trzy osoby są, czy tam dwie, cztery, dobra, już są cztery. Um, kurde, gdzie jestem, bo miałam kogoś na pewno jeszcze przyjąć. Będą jakieś, tak, będzie na sto czterdzieści chyba na rzecz z listy i na sto pięćdziesiąt na dripa lub coś takiego. Hmm. E, gdzie tutaj? Jeju, to wezmę może od końca. Ym, nie wiem, czy kogoś tutaj. Chyba już nikogo nie miałam się tutaj. Nie wiem w sumie, bo nie wiem, czy ta, Tafi jeszcze miałam dodać, teraz mi się przypomniało. Tafi YouTube. <laughs> Y, to kurde, a... O, teraz powinnam, powinnam dobrze wpisać nick, tak. Tutaj dodaję już, bo usuwam, usuwam znajomych i jakby będę dodawać do Nike, coś takiego. E, zobaczę wiadomości, czy ktoś do mnie coś pisał. Mm. Poprzedniego. Ym. Hmm. No przecież jest live tutaj. Może ktoś bije, a właśnie. Tutaj pewnie będzie o niej odcinek, ponieważ ona jest oszustką i po, po miesiącu lub po dwóch miesiącach w stół odezwała się do mnie, a mnie oszukała, więc no. Yy, tutaj live'ik napiszę, że jest live. O, to jest moje konto. Live. Może ktoś wbije. Halo, wbijamy. Tylko trzy osoby, muszę wchodzić na czaty prawdopodobnie i tu pisać, ale najpierw się zaloguję na drugie konto, czyli na y, Olimpiachan. Wbijamy subiki. Chcę wbić te subiki. Hasełko teraz jeszcze się logujemy. W ogóle to jest tragedia, bo ja tutaj będę musiała za niedługo pewnie kupić pakiet, bo mm, wydałam wszystkie diamenty na boostowanie zwierzaka, którego oczywiście nie ma w topce, bo jakby inaczej iks de. Hejka, hejka, tutaj właśnie nie wiem, co tu mam do odebrania, tak szczerze. A, animacje. E, ile mam grafków?
pięć autografków wolę, żebyście dawali tutaj na to konto grafki niż na Nimfę, bo tutaj na Nimfie jakby mam dużo tych grafów już, co nie? I wolę, żeby po prostu tutaj, jak tutaj dobiję, uznajmy, e, dobiję tutaj dwieście grafków, to będzie losowanko na coś tam. Na dripka albo na całą listę lub coś innego. E, ja idę na czaty, żeby, <laughs> żeby ludzie wbijali, ponieważ są tylko cztery osoby. Ale wracając też tylko dlatego przestałam tak jakby nagrywać coś takiego, ponieważ właśnie było mało osób, a ja mam tak przeciętnie, kiedyś było dla mnie tak właściwie niedawno osiem, siedem osób, a teraz mam cztery. Mm. Live. Nefroxy. Zacz. Loso. Zaczęłam dawać na drugie konto. Spoczko, dziękuję bardzo. Ej, kopiuj. Halo, wbijajcie ludzie. Wbijamy. Co tak mało tutaj z klubu? Wytyfy. Jeszcze tutaj napiszę. Mm. Halo, wbijamy. Hejka, hejka. Tutaj wszystkim. Nie tylko trzy osoby oglądają. Najgorzej, dlatego nie wiem, czy nie dać sobie spokoju z tym YouTube'em, bo nie wiem, czy to mi się do końca opłaca, ponieważ ja jednak trochę mm, muszę włożyć to jakby, no, yy, czasu i tak dalej, a no, moje zasięgi są dość słabe właściwie, trzy osoby, więc tak niezbyt jestem zadowolona z tego, ale lepsze <laughs> jest niż nic. Halo, wbijamy ludzie. Mm. Dobra, już się pojawiają ludzie, jak tu widzę. Mam nadzieję, że się zbiorą, bo no... Tylko trzy osoby, a tak średnio właśnie, jak już mówiłam. No nigdy nie jest łatwo, no i to najgorsze. Potem dopiero jak się rozwinie live, to wtedy, ale no... Ja po prostu nie zawsze mam czas i chęci, bo nie wiem czemu tak. Robisz mi włamika, jak będzie więcej osób. Tak, zrobię, zrobię, jasne. Yy, no. Halo, wbijajcie na live'ika. W ogóle jakbyście się pytali, że tak mi czemu tak subiki wbiły, że miałam sto siedem, a dzisiaj mam już, yy, znaczy dwieście, miałam dwieście siedem, a dzisiaj mam dwieście trzydzieści sześć, tak jakby coś miałam promo u Klaui, więc no. Wyjdzie nas, no i Ja mam nowe konto. Poki Poki zero. Ym, a właśnie czemu masz nowe konto, bo nie wiem. I właśnie muszę ci tutaj, tutaj, no, Justyna Dunajek, bo usuwam sobie trochę przyjaciół, nie wiem czy, to, <laughs> nie wiem czy, no trochę dopiero zaczęłam, więc potem ci dodam czy coś takiego. Bo dopiero usunęłam tutaj moje Nike i musiałam kończyć grę, bo jakby jechałam już do domu, bo byłam dzisiaj jakby u mamy. Do serduszka z poczką. A, to współczuję, że ci ukradli ci konto. Spoczko, do serduszka cię dodam, tylko potem, bo teraz będę muszę wszystko usuwać, jakby. No potem jak już ja tutaj zapisuję, mam na, <laughs> no. Teraz staram się zapisywać, więc no. No halo, wbijamy na lewika. Hmm. Mam nadzieję, serio, tylko dwie osoby. Jejciu. Mm. A nie miałaś tam na e-maila przypadkiem właśnie zarejestrowane lub coś takiego, bo jak byłaś na e-maila, to możesz to odzyskać konto. Ale serio, tylko dwie osoby. Mech, dobra, trzy, ale to jest takie mech, ale dobra, trudno. Bo zawsze miałam na start właśnie tak cztery i potem miałam i to, znaczy, no, jak już mówiłam, wolę mieć taką grupkę widzów, co mnie właśnie oglądają, niż ileś tam tych więcej o wiele widzów, którzy po prostu przychodzą tylko na losowania. Więc no. Hmm. O Jezus, tu chyba są jakieś podrywy, jak tutaj widzę. <laughs> Dzikie podrywy. Halo, wbijamy. Nie, mm, dałaś już? Mm, już, y, ale dałaś unikat? Właśnie to zaraz sprawdzę. Cztery osóbki, nie jest najgorzej. Y, ja tutaj już sprawdzam. Uni, dobra, to zaraz sprawdzę już tutaj tylko, no. Tylko jeszcze... Mm, y, napiszę tutaj, więc no. A ja mam na drugie Celina X D. Dobra, ja tutaj już sobie sprawdzam, czy dać ten unikat. Przepraszam was za wszystkie moje lagi, ale naprawdę mech. Yy, dziękuję ci właśnie za ten unikat chyba. Yy, ale to nie może być za level, bo unikat. Ja ci go odeślę, ponieważ to nie może być za, no... Niestety. Ja ci go odeślę, bo wiem, że no... Więc proszę tutaj. To za live nie może być właśnie. Tak, to za poziom. Niestety.
Tutaj wezmę w ogóle naprawdę ten stan. Wydałam wszystko na mojego głupiego zwierzaka, bo myślałam, że będzie <laughs> w wbije jakiś tam poziom duży, ale niestety nie. I mój teraz zwierzak na tym koncie, właśnie ten króliczek jakiś, to jest co on robi, posiada setny poziom X D. Nakarmmy tego. Jezus, co ja robię ze swoim życiem, ja nie wiem. Dobra, jakoś go, w ogóle to jest pierwszy zwierzak, którym się zajmuję X D. Naprawdę. No. <laughs> X D, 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 D. Halo, no. Tutaj, dobra, już chyba jest dobrze, nie wiem. Ale wyjdę sobie z pokoju, napiszę status, że mm, live'ik. Choć i tak pewnie nikt nie wbije jakby, więc no. Mm, tutaj już idę na czaty dalej pisać, ponieważ no, chcę, żeby było więcej osób niż te cztery osóbki. Y, I w ogóle ten pakiet się zmieni teraz, czy dopiero za tydzień, bo mi się wydawało, że chyba teraz powinien się już zmieniać. O Jezus, nie, jakieś lagi będę mieć chyba. Mm. Jezus, X D. X D, cringe, ale dobra. Mm. Właśnie na to chyba wychodzi, że może, nie wiem, może jutro zrobię, to nie wiem. Przynajmniej, no. I w ogóle kiedy jest ten tydzień unikatów? Właśnie nowy, bo też bym chciała kupić, ale i tak chyba będę mogła dopiero jakby w następnym tygodniu, bo wyskakuje mi błąd, że jakąś mam, że spróbuj w następnym tygodniu, więc no. Hej, hej, hej tutaj wszystkim. Tym trzem osobom. Ojejciu, szkoda, że trzy osoby są. I nikt nie chce wbić na live'a, mech. Pójdę na inną kawiarnię, gdzie jest więcej osób. A ja się na tym nie znam. Ja tak samo. Halo. Wbijamy. Hmm. Może ktoś wbije z tego właśnie czatu. Czasami wbijają. O Jezus, nie, tylko nie te lagi. Auć. Ała, boli naprawdę to, jakie są tu lagi. O Jezus. X D. X D, to jest, boję się. A dobra, oni... Dawaj, przyłączam się do nich. Jezus, co ja robię ze swoim życiem? Halo, chcę tu podejść. Jezus, jakie to psychiczne.
Halo. Może ktoś wyjdzie, no. <laughs> Dziękuję ci bardzo, że napisałaś. Jezu, lagi. O, dobra, <laughs> też, też biorę w tym udział. O Jezus. Posiadam tą animkę, to czemu nie? Jezu, co to jest? Aż zrobię sobie screena. X D, po prostu nowy. No tak wezmę i gang po prostu jakiś. I zapiszę to gdzieś. <laughs> I tu. Gdzie to się zapisał? Bo to, dobra, tutaj nieważne. Na pulpicie. Dobra, uznajmy, że tak. Jezus, jakie piękne to jest naprawdę beautiful. No tylko ja nie wiem właśnie, czy mi się, jak już nie wiem, czy mi się opłaca robić te live'y, bo jak staram się, nie wiem, coś zrobić takiego coś kreatywnego, to nie, znaczy nieważne w sumie. Bo robienie w sumie live'ów chyba nie jest zbyt kreatywne. O, jeszcze subiki brakuje. O Jezus, jakie lagi. Mam chat off, wytyfy. Wklej. Czemu nie mogę wkleić, co? Live. X D. W ogóle tak to hej, Marlena Kamila. Live na Nef, Roxy. Na, za, kurde. Za trzy suby losu. Losowanko. Może ktoś wbije. Kopiuj. Podgłośnię sobie tutaj jakby to. I halo, ludzie, wbijajcie. Dobra, już pięć osób ogląda progres. Przypominam, że na dwieście czterdzieści losów na rzecz z listy, na dwieście pięćdziesiąt na dripka czy na coś, a na trzysta będzie losko na doładowanko V I P oraz na ym, to też dripka i pewnie rzecz z listy życzeń. O nie, Gabi ma w tej samej chwili live'a, najgorzej. Przyszło mi powiadomienie, w takim razie nie chcę, żebyśmy miały kolizję, ja chyba będę kończyć tego live'a. Nie wiem, potem, bo, no, bo wiem, że może połowa od was gdzieś to takie słabe dość jakby, no. To nie wiem, ja chyba skończę tego live'a, bo jakby, no. Nie chcę robić Gabi na złość, choćbym chciała mieć tego live'a i mi teraz pasuje to po prostu, no.
Niestety. Więc myślę, że może potem, raczej już wieczorem może zrobię. Właśnie nie wiem, czy... No może. Nie wiem, jeżeli Gabi będzie chciała, może dam jej donate i to ją poproszę, zobaczymy. Bo tak na razie teraz mam czas, ale potem nie wiem, czy będę miała czas, bo prawdopodobnie potem będę musiała się zająć moim bratem, kuzynem i tak dalej. Na zimę jakieś zabawy i po prostu... No, więc nie wiem, zobaczę, ale zobaczę. Nie wiem, bo ja czasami powiem, że zrobię live'a, a czasami nie zrobię, więc po prostu napiszę do, na M S P, tak to na razie nic nie będę pisać, więc pa, pa do wszystkich tutaj, żegnam wszystkich, no. Więc pa.